Wiele wspaniałych ludzi tam poznałem, wiele fajnych piosenek zrobiliśmy. Która, która, która piosenka jest najlepsza? Okej. Podoba mi się odpowiedź wszystkie. Wszystkie piosenki Dawid są najlepsze. Dziękuję bardzo za wyznanie miłości. To jest mega miłe zawsze. Tego kręciołka. No nie, za śliskie ręce, nie dam rady. Ale dobra, po prostu zrobię to. Wszystko jest okej. Nie, niech nikt nie idzie, spokojnie. Odwołuję. A ty odwołujesz. Chorzów, jak ja będę wspominał ten wieczór.
O nie! Nie gadaj, że nie będą.
Jak on mi się będzie śnił, pojadę na to Zagłębie. Sorry. Jestem stąd. Nie, ale mega dobrze się mimo to dogadujemy, co nie? Gdybym miał wybór. Ej, kochani, nie, nie, nie tracę waszego czasu, ale po prostu bardzo bym chciał wam po prostu powiedzieć, że no to jest niesamowite, no szalone i, i bardzo wam dziękuję. Eee... Myślałem nad jakąś taką przemową czy coś, ale nie wymyśliłem. Więc niech ta piosenka powie więcej niż tysiąc słów.
Oh my god, tak.
Zaśpiewajcie razem ze mną. Otwieram oczy, idę, widzę na jeden brzeg, skoszona trawa, nudny dzień. Chyba po drodze minę stary znajomy brzeg. Za chwilę mam spotkać się. Podaj rękę szybko, podaj, nie dam rady w kilku słowach, wiesz.
Szkoda czasu, noc nie młoda, musisz wiedzieć, że ja ciebie też. Wiem, że nie chcę się już dłużej bać. Nie chcę tańczyć do melodii, którą znam. Jestem wolny, już mnie porwał wiatr. Daleko, gdzie mleko rozlewa się wśród gwiazd. Wyszłam na jedną chwilę, zostało kilka lat. Strachy trzymały mnie za kark. Otwieram oczy, idę, przede mną stoisz ty. Zielona trawa dobrych dni. Podam rękę szybko, podam, nie martw się, noc jeszcze młoda jest. Szkoda czasu mi nie szkoda, musisz wiedzieć, że dla ciebie też. Mm. Ciebie też bardzo. I ciebie też bardzo. Ciebie też bardzo. I ciebie też bardzo. Idę tu. Chcę usłyszeć, jak wy to śpiewacie. Ten fragment ciebie też bardzo, to bardzo. Uwaga, raz, dwa, raz i dwa i... I ciebie też bardzo! Wow! O, to teraz masz swój sorry. Wiem, że nie chcesz się już dłużej bać. Nie chcę. Wow!
Że nie chcę się już dłużej bać. Nie chcę tańczyć do melodii, którą znam. Jestem wolny, już mnie porwał wiatr. Daleko, ciemnego rozlewa się wśród gwiazd.
Skończyłem?
Chorzów, dzięki wielkie za dzisiaj! To jest najlepszy dzień! Trzeba będzie zrobić jeszcze raz kiedyś ten koncert po prostu, żeby ta końcówka wyszła lepiej, no. Spróbujemy jutro, ale zakładam, że jutro nie wszyscy, nie, nie wszyscy przyjdziecie znowu. Pójdziemy zaraz, ale najpierw zagramy Matyldę, ok?